9 maja w Dzierzgoniu obchodzono Dzień Europy. Imprezę zorganizował Punkt Informacji Europejskiej Europe Direct Dzierzgoń, który działa przy Regionalnym Towarzystwie Inwestycyjnym. Tego dnia właśnie było można poznać kulturę wielu państw, którą prezentowali uczniowie ze szkół powiatu sztumskiego.
Jolanta Szewczun, prezes Regionalnego Towarzystwa Inwestycyjnego w Dzierzgoniu. Jeżeli chodzi o zmiany, jakie się dokonały zarówno w kraju, jak nawet w tej naszej małej ojczyźnie, na terenie naszej gminy czy powiatu, uważam, że są olbrzymie. Nikt z nas nie pamięta, jak właściwie było 10 lat. Zmieniły się miasta, zmieniły się wsie, a najważniejsze to zmienili się ludzie. Ludzie zaczęli podejmować sami inicjatywę, realizują swoje projekty, realizują swoje marzenia. I myślę, że to jest nasze dzisiejsze spotkanie odzwierciedla, jak wiele dobrego, zarówno pod względem infrastruktury, ale i mentalności zmieniło się w naszym kraju. To zarówno Dzierzgoń, jak i cały nasz punkt informacyjny Europe Direct zaprosił na 9 maja, czyli na święto Unii, mieszkańców nie tylko powiatu sztumskiego, ale również powiatów ościennych. I tak jak Państwo widzicie, jest duże odzwierciedlenie, dużo młodzieży, dużo osób zainteresowanych przyjechało na dzisiejsze nasze spotkanie. Mimo że pogoda oczywiście nam nie dopisała i trochę musieliśmy pozmieniać swoich planów, ale dzisiejsze nasze spotkanie jest takim wielkim świętem, wielką radością, gdzie będziemy się wspólnie bawić, przeprowadzać różnego rodzaju konkursy, spektakle. Będą pokazywały zarówno dzieci, jak i młodzież to, co z Unii nauczyły się, wyniosły. Będziemy częstować regionalnymi potrawami typowymi dla poszczególnych państw europejskich. Tak, jest to głównie projekt właśnie nastawiony na to, żeby wspierać małe, średnie przedsiębiorstwa, po to, żeby pomagać im w rozwoju, ale również po to, żeby tworzyła się taka inicjatywa związana z lokalną przedsiębiorczością, ale również jest to o tyle trudniejsze, że duży nacisk kładzie się na projekty innowacyjne. No, powiedzmy sobie, jest to dosyć u nas trudne, gdyż ten rozwój gospodarczy oddalony od wielkich uczelni jest, no powiedzmy, nie taki innowacyjny. U nas naszą innowacyjnością to jest to, że jak się tworzą miejsca pracy, to już jest dużo. Więc generalnie będziemy chcieli przedstawić myślenie przedsiębiorców, małych i średnich firm, żeby się nie bały tej innowacyjności, że to nie jest nic strasznego, że to jest możliwe do zrealizowania również przez tych małych, średnich, na takich małych obszarach jak powiat sztumski, malborski czy kwidzyński.
My przedstawiamy Hiszpanię i mamy dzisiaj koreczki, mamy pomidory z mozzarellą, mamy quiz mały taki o Hiszpanii, lizaki mamy.
No i ogólnie się przebrałyśmy.
No i mamy tutaj Piosenkarkę Agatę i będzie śpiewała. Agata tutaj jest ona. Będzie śpiewała. Co będzie śpiewała? Hiszpańską piosenkę. Hiszpańską piosenkę.
Monika Gardzielewska. Reprezentujemy Włochy.
A z jakiej szkoły jesteście?
Ze Starego Pola. Tak, są rogaliki, jest picie, spaghetti. No mieliśmy taki pomysł.
Jak Ci się podoba impreza?
Bardzo dobrze jest, tak, bardzo fajnie.
A jakbyś oceniła, czy też...
No tak, na pewno. Jest dużo nowych rzeczy, które Unia Europejska nam tutaj daje, tak? I no.
Opinia jest dla mnie jednoznaczna, że był to dobry okres dla Polski pod każdym względem, i kulturowym, i gospodarczym, i społecznym. Chcę powiedzieć, że te 10 lat to ogromna pomoc. Zostały zrobione rzeczy, które czasami były w granicach naszych marzeń. Udało się to oczywiście z tych środków pomocowych pewne rzeczy zrealizować. Oczywiście dla naszych mieszkańców, dla naszego kraju. Co mogę powiedzieć? Jeżeli nie było to dofinansowanie jakieś wysokie, na pewno było to bodźcem dla naszego działania, bodźcem dla tego, żeby coś zrobić. Uważam, że te 10 lat wykorzystaliśmy dobrze. Mówię to z perspektywy naszej gminy i oceniam to dobrze. Udało się nam bardzo wiele pożytecznych inwestycji zrobić. Jesteśmy zadowoleni. Z tego też tytułu dzisiaj obchodzimy dziesięciolecie Unii Europejskiej zorganizowane przez Regionalne Towarzystwo. Są wszystkie szkoły z powiatu. Uważam, bardzo fajna zabawa. Chcę powiedzieć, że też wielki taki czynnik edukacyjny dla dzieci, dla młodzieży, to co się dzieje. No, staramy się stworzyć tą wspólną Europę. Uważam, że nam się to udaje. Cieszę się bardzo i pozytywnie to oceniam.
Zapraszam.
Siente que me desconoces, siento que tu karma ahora te da igual, te da igual. Cada vez hay más temores, crece como le aire.
Mówię wam, mówię wam, mówię wam. Motyl uczyć się nie musi, tylko piękny i swobodny. I nie słucha się mamusi, je tylko kiedy głodny. Liże lody, gdy jest chłodno.
Jak się nazywacie?
Dzień dobry, jestem Marika Pawłowska.
Ja, Aleksandra Link. A ja jestem Bartek.
Słuchajcie.
Reprezentujemy Słowację.
Co dzisiaj u was na stoisku można znaleźć?
Flagi Słowacji, lalki, ubrania, no i książki, tam.
Ciekawe informacje. Słowacja jest bardzo pięknym krajem. Stroje Słowacji są też bardzo ładne.
Oczywiście tam jest dużo takich tradycji, kultura dobra jest, no i do zwiedzania dużo jest rzeczy.
Zrobiło się nam na sali bardzo gorąco i grecko. Każdy, kto może, serdecznie prosimy. Brawo dla dziewczyn i w kółeczko.
TVregionalna24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. To my tu kręcimy.